Jerzy, idzie pan na obiad, już nie kosi pan. Ej.
No dobra, dobra, już idę, panie, bo jeszcze tylko tam troszeczkę sk- skończę, już idę, no już.
No, siada pan.
O, kurde, jak ciężko usiąść.
No na pewno.
Ale jaki wspaniały. To obiad czy śniadanie?
Obiad.
Obiad, a może być kolacja. <laughs>
To?
No. Obiad razem z kolacją.
O, zapomniałam ten śmietana, ale to to śmietanę sobie poleję troszeczkę.
To truskaweczki, tak?
Tak, z mojej działeczki.
Dobra nawet.
Co, sąsiadko, dobre?
No.
Smaczne?
A pan co tak się rozgląda? Po bokach. Tamtej sąsiadki nie ma, nie ma, już poszła.
Nie przyjdzie?
<laughs> Już teraz nie przyjdzie. <laughs>
A co się stało?
To sąsiadka nie wie?
No.
Tamta sąsiadka pomijamy jego oblała i teraz tak się czai.
No. No to choroba, to co za sąsiadka.
No.
Szkoda, że jej tu nie ma, że była, to bym jej dał.
Nie, poszła.
Jeszcze dostanie ona ode mnie za te pomyje ochrzan. Kołnika teraz. Ostatnio.
Ale ona mówiła, że niechcąco.
Tak?
Chciała wodę wylać.
A on się nadział.
<laughs> No.
O, ostatnio jak szłem drogą, to ona ten... To ona rowem mnie taką mijała. Rowem szła. I w drugą stronę. Sąsiada nie poznaje. Widzi panie Ewo jaka?
No to niezła ta sąsiadka
<clears throat> No.
No bo
nasza.
Ka kaptur na głowę i rowem ona.
ona ten,
Raptem sąsiada nie zna.
ona się wstydzi teraz.
Się wstydzi, jak on na nią, na, na, na ten.
Mhm.
Najechał czy nie?
No.
<laughs>
Pamięta co rok temu, co mało ją nie przyjechał tym rowerem.
No. <laughs> No.
No to teraz zemsta.
No. O, może i tak, no.
Mhm.
No. No.
Tak, panie Jerzy, tak to jest. Sobie poleję sąsiadka jeszcze truskawkami.
No, no.
No tamta zjadła i poszła.
Ja trochę po poleję. O. To co, już dzisiaj nic nie będziemy robić, nie?
Co?
Po obiadku.
Na spacer.
Za gorąco chodzisz.
No.
Teraz trzeba będzie ten.
A tutaj panie jak ładnie ten zrobiła.
No tutaj właśnie trochę cienia jest.
No. Jeszcze trochę i... Ale jak...
A tak pomyślałam, może tu winogron postawię.
I tu ten... I, i tu róża pnąca biała też, nie?
I będzie ładnie potem. Yy,
Ten i bluszcz, nie?
zaraz coś będzie kwitło.
No już tam pąki ma, nie?
No.
I ptaszki mają gdzie siedzieć, nie?
O, właśnie, co ranek śpiewają.
No i ma... I panie ma potem co tam sprzątać na ziemi, nie?
No, jeszcze po ptaszkach.
<laughs>
No.
No to bierze pan Jerzy je.
No. Powoli, co wy tak się spieszycie szybko? Zdążycie.
Głodni.
Tak, ładnie?
Robota goni.
Tak.
Mm.
<clears throat> To sąsiadka jeszcze tam ten... Te kozę masz dzisiaj, nie? Do wydojenia, nie?
Żebym chociaż kozy miała.
Nie masz?
Nie.
A tamto co...
A czy ja tam koza się patrzę?
No, to nie sąsiadki?
Nie moja.
Nie?
A myślałem, że to sąsiadka, że kupiła wczoraj.
Nie.
Hmm.
A to nie ma kozy. A,
No.
Sąsiadka ma kozę, ale ten w nosie. <laughs>
A pan, panie Jerzy, się nie wyśmiewa, nie?
A pan Jerzy nie ma?
Nie.
Nie.
Nie?
Nie. No dobra.
Pan Jerzy to ma te dziurawe kieszenie. No i dobra, tym ciągniczkiem pan e, tak się nie stresuje.
No.
No patrz, ręce się trzęsą, nie wiem, czy od roboty, czy ten. Jakoś tam będzie, naprawi pan, zamówiłam silnik i, i będzie dobrze. Weźmie pan tylko, wstawi go, jak przyjdzie. Dobra?
No dobra, bo panie Ewo, już ja tak to przeżywam, że...
A co pan Jerzy aż się popłakał?
No. Ja trzy nocy nie spałem.
Mm.
Ale chyba od czegoś innego. <laughs>
Nie wiem, nie wiem.
Tak.
No dobra, je pan.
No. No.